Witajcie, cześć i czołem, ja nazywam się Mariusz Kuszaj, a dzisiaj wrócimy do tematu rozpoczętego w poprzednim odcinku. I tak jak wtedy zacząłem mówić o tym, że istnieje coś takiego jak perspektywa trójpunktowa, tak dzisiaj od niej zacznę. Otóż perspektywa trójpunktowa polega na tym, że jak łatwo się domyślić, do naszych dwóch punktów zbiegu dołącza punkt trzeci, ale w przeciwieństwie do jedno- i dwupunktowej perspektywy, ten trzeci punkt nie znajduje się na naszej linii horyzontu, jak uprzednio, ale znacznie nad bądź pod nią. Kiedy nasz trzeci punkt znajduje się znacznie nad linią horyzontu, to wtedy mówimy o perspektywie żabiej bądź perspektywie robaczej. No, czyli nasze oko bądź kamera znajduje się bardzo nisko i patrzy w górę, tak jakby znajdował się w trawie, tak więc dlatego to jest perspektywa żabia bądź ptasia. Kiedy nasz trzeci punkt znajduje się znacznie niżej, znacznie poniżej linii horyzontu, mówimy o perspektywie ptasiej bądź perspektywie zlotu ptaka. Nasze oko bądź kamera znajduje się bardzo wysoko i spogląda sobie pod dużym kątem w dół. Zastosowanie tego trzeciego punktu zbiegu daje nam od niego trzecie linie zbiegu, które sprawiają, że dotychczas nasze pionowe linie ustawiamy pod kątem względem dodatkowych linii zbiegu. A teraz dwie perspektywy, które są bezpośrednio związane z malarstwem. Po pierwsze, perspektywa barwna. Perspektywa barwna polega na pewnym złudzeniu, że kolory ciepłe, takie jak czerwony bądź zielony, znajdują się bliżej nas, a kolory chłodne, takie jak niebieski albo fioletowy, dalej. Czyli te obiekty, które chcemy umieścić bliżej, malujemy w kolorach ciepłych, a te obiekty, które mają znajdować się dalej, w kolorach chłodnych. Kolejnym rodzajem stosowanej w malarstwie perspektywy jest perspektywa powietrzna. Polega ona na tym, że obiekty, które znajdują się dalej i dalej, czyli na kolejnych planach, są coraz to coraz bledsze. Bierze się to z tego, że powietrze, które nas otacza, nie jest tak przeźroczyste, jak nam się wydaje. Patrzysz, niby jest przeźroczyste. Ale w tym powietrzu znajduje się masa jakichś tam drobinek kurzu albo pary wodnej, które gdy są w większym zagęszczeniu, stają się dla nas widoczne. Kiedy, prawda, trzepiesz jakiś tam, nie wiem, dywan, to widzisz ten kurz, ten obłok kurzu. Ewentualnie, jeżeli gotujesz wodę, widzisz ten obłok pary wodnej. I kiedy patrzymy na coś, co znajduje się w dużym oddaleniu od nas, to ta ilość tych cząsteczek pary wodnej, kurzu i tak dalej zagęszcza się, zagęszcza, zagęszcza i powoduje to, że to, co znajduje się na dalszych planach, jest coraz bledsze, bledsze i bledsze.
Kolejnym dosyć ciekawym rodzajem perspektywy jest perspektywa krzywoliniowa, zwana również perspektywą sferyczną. Mamy tutaj nie jedną, ale dwie linie i cztery znajdujące się na nich punkty zbiegu, od których wychodzą linie zbiegu, które, jak nazwa perspektywy wskazuje, są liniami sferycznymi, czyli półokrągłymi, a nie prostymi, tak jak w perspektywie jedno- czy dwupunktowej. A zatem, jak łatwo się domyślić, linie naszego rysunku opieramy na tych właśnie zaokrąglonych liniach zbiegu. Dodatkowym, piątym punktem zbiegu będzie nasze przecięcie się tych dwóch linii, od którego wyciągamy te linie zbiegu, które będą naszymi, że tak powiem, liniami głębi. To jest, wskazują one kierunek, gdzie nasza bryła będzie się rozciągała. Poprzez zastosowanie perspektywy sferycznej uzyskujemy efekt tak zwanego rybiego oka. Jest to efekt, kiedy mamy jakiś obraz, który odbija się nam, powiedzmy, na kuli z chromu, albo kiedy patrzymy przez drzwi poprzez Judasza na klatkę schodową. Jest to ten charakterystyczny efekt zniekształcenia obrazu. No i na koniec ciekawostka, perspektywa kulisowa. Chodzi o sytuację, kiedy mamy, powiedzmy, trzy obiekty A, B i C i kiedy obiekt A zasłania obiekt B, a obiekt B zasłania obiekt C, wiemy, że obiekt A znajduje się przed obiektem B i C. Z kolei jeżeli obiekt B zasłania obiekty A i C, to wiemy, że obiekt B znajduje się przed obiektami A i C. Niby to takie oczywiste, że to, co znajduje się z przodu, zasłania rzeczy, które znajdują się z tyłu. Natomiast ciekawostką jest to, że nosi to swoją nazwę, to jest perspektywa kulisowa. No i to by było już wszystko w tym odcinku. Zachęcam Was zarówno do subskrybowania kanału po to, żeby zostać powiadomionym o nowych odcinkach, które się na nim pojawią, jak i do zajrzenia do poprzednich odcinków, ponieważ poruszyłem tam już wiele technik, powiedziałem wiele ciekawostek, które mogą Wam pomóc rozwijać się jako rysownikom. A zatem rysujcie w perspektywie, poza tym trzymajcie ciepło. Cześć!